Słuchajcie, zaczynamy filmik o dekoracjach <laughs> świątecznych. E, tutaj są moi najbliżsi sąsiedzi, tam jest dalszy sąsiad. Ja wiem, że troszeczkę jest y, ciemno, ale słuchajcie, no inaczej się nie da tego zobaczyć. U nas jest troszeczkę zmiany, bo jak widzicie, są kolorowe światełka i e, na kulach. I właśnie kupiliśmy siatkę, udało nam się. Tutaj też sąsiedzi. Tutaj też sąsiedzi. Czekajcie, wam stanę, tam Wiktoria poszła. Bliżej troszkę, bo to tego nie widać. Ale fajnie jest, żeby zobaczyć to właśnie po ciemku, no bo to jest cały efekt tych, tych dekoracji. To jest tak ładnie dom podświetlony. I zaraz pójdziemy dalej. Chodź, Wikuś. Szkoda, że tego zbyt dobrze nie widzicie, ale przepięknie wyglądają te światełka z daleka. Całe osiedle po prostu aż błyszczy od światełek. <laughs> Kolejne światełka. Ja się tak staram wam nie iść za dużo, ale spacerem to tak wiecie, ciężko. <laughs> Tu świecące buty Wiktorii. Ledwo co nas widać, słuchajcie. A wcale nie jest aż tak, aż tak ciemno. O, teraz troszeczkę lepiej widać właśnie z oddali. Tu jest bardzo ładnie. Jest cała... Jest Jezusek. Wikusiu, ale nie ruszaj. Święty Mikołaj. I dużo, dużo lampek. Tam Święty Mikołaj. <laughs> I ten, i Rudolf. Wikusi się spodobał. Kolejny domek. Też bardzo ładnie tak. No i tutaj następne domki. Kolejny domek.
Co się widziało?
<laughs> Tata nam musiał przyjść na ratunek, bo Wikusia mi zaczęła <laughs> pukać do ludzi.
Miziu, miziu rób. No, trick or treating robiła.
<laughs> Tak, ale wszyscy byli bardzo mili i sympatyczni i zaraz chcieli, żeby Wiktoria weszła do nich do domu. No. I jeszcze przy okazji żeśmy... Tu wisi Mikołaj, ale go tak słabo widzicie. Tu reniferki, aniołki, misie polarne. Gdzie? Tutaj miś stoi. I kolejny domek. Ale ładnie. Ale ładnie podświetlone wszystko jest. Ślicznie. Sąsiedzi się na święta Bożego Narodzenia postarali.
Tak, na święta Bożego Narodzenia się wykazali ładnie.
Tak, bo Halloween u nas było słabsze, ale to wiecie. To święto dużo milsze. No i tutaj takie fajne przejście. O, i prezenty są.
O, coś choineczka im nie działa, bo też widać, że ma lampę. Tu znowu ktoś z krzyżem.
Gdzie z krzyżem? A, no.
Niektórzy, <laughs> słuchajcie, przesadzają z, z, z wielkością krzyża. Ja tam do krzyża nic nie mam, ale po prostu czasami to
No, a tutaj jest cały ten, jak to się nazywa? Yy...
dyskoteka.
No.
A tutaj jest ten <laughs> Mikołaj na statku.
W rakiecie?
W rakiecie, no. No niedaleko koło nas NASA, nie? <laughs> Tutaj piesek podświetlony.
Klasa, klasa.
Tutaj sarenka. Rudolf pewnie.
No, a jak?
Mi się bardzo, Marek, te zwisające podobają.
Tak?
Poproszę takie w przyszłym roku.
No.
<laughs> Tata będzie wieszał. <laughs> Damy mu zadanie wujowe.
Mm.
Tutaj też bałwanek i te reniferki.